Psychotest może powiedzieć ci, jaki jesteś naprawdę. To, co zobaczysz na tym pozornie zwykłym obrazku, zdradzi ci twoje największe, ukryte lęki. Krótka chwila, którą poświęcisz na przyjrzenie się tej ilustracji, może na zawsze odmienić twoje życie. Świadomość obaw będzie bardzo pomocna przy zwalczaniu ich. Nie możesz przejść obojętnie obok tego testu. Psychotest, który przygotowaliśmy tego wieczoru, jest niezwykle prosty i szybki. Nie wymaga żadnych szczególnych starań. Wystarczy, że spojrzysz na obrazek i pozwolisz działać swojej intuicji. To, co zobaczysz jako pierwsze, powie ci, czego tak naprawdę się boisz. Nie zastanawiaj się zbyt długo, to pierwsza sekunda da najbardziej miarodajny wynik. Twoje lęki są bardzo głęboko ukryte, możesz nie zdawać sobie z nich sprawy na poziomie świadomości. Ukażą się tylko wtedy, gdy pozwolisz działać podświadomości. Wiele o twoim charakterze powie ci także. Psychotest powie ci prawdę o twoich obawach. Jeżeli jako pierwszą zauważyłeś twarz kobiety, powinieneś bardziej skupić się na tym, jak wygląda twoje życie i zainteresować się nim. Prawdopodobnie jesteś przemęczony i nie umiesz nad tym zapanować. Powinieneś zwracać większą uwagę na to, co cię otacza. Być może omija cię wiele bardzo istotnych spraw i nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Postaraj się czerpać więcej przyjemności z codziennych, prozaicznych czynności. Boisz się, że coś ci umknie, jednocześnie nie skupiając się na tym, co znajduje się w twoim zasięgu. Konie mogą być zapowiedzią tego, że wkrótce spotkasz na swojej drodze kogoś bardzo interesującego i na zawsze odmienisz swój los. Już nigdy rzeczywistość nie będzie taka sama. Twoim największym lękiem jest samotność.
Boisz się, że zostaniesz w życiu sam i nikt nie zdecyduje się towarzyszyć ci w podróży po życiowych ścieżkach. Jeśli nie znajdziesz kogoś, kto będzie obok, gdy będziesz go potrzebować, pogrążysz się w rozpaczy. 2. Koronawirus na weselu. Aż 600 osób objętych kwarantanną, jest mocny komentarz inspektora sanitarnego. 3. Osoby, które na obrazku jako pierwsze zauważyły ptaki, powinny skupić się na otoczeniu. Prawdopodobnie jesteś egocentrykiem, który skupia się na własnych potrzebach i nie dostrzega tego, co czują osoby wokół ciebie. Twoi najbliżsi mogą przez to czuć się niedocenieni i samotni. Zadbaj o to, by odzyskali pewność siebie i poczucie własnej wartości. Chwila twojej uwagi może być cenniejsza od złota. Zgadzasz się z wynikiem, który przyniósł ci psychotest? Źródło: Chillizet.